I teraz też układają mi się w jakiś większy obraz. Układa mi się zrozumienie, zrozumienie tych potyczek wszystkich moich z męskim. I taki krzywy obraz ojca, że jest właśnie słaby, jakiś taki. I jakaś taka wewnętrzna niezgoda na to i wściekłość, że taki jest. I potem ci wszyscy jacyś chłopcy pojawiający się w moim życiu. Też z jednej strony było kuszenie ich, a potem chęć dołożenia im, jak już się zbliżyli. I teraz te lata z moim mężem, gdzie tak długo w soczystej miłości trwamy, jednocześnie tam podskórnie toczyły się boje jego, z jego powodów, a moje z, z, właśnie teraz z tego zrozumiałam dopiero dziś, że, że ja temu męskiemu chciałam dołożyć za to, że, u, że <laughs> no, tak mi przychodzi, ukradł mi Boga. Że jest fałszywym Bogiem, że się, że się, że się usadowił swoim zadem na miejscu źródła w tym systemie. Ha, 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 ha. I stąd była ta niezgoda. Z jednej strony pragnienie bliskości, a z drugiej jakaś, jakaś no organiczna wręcz chęć przyłożenia. Nie wystawiaj tak łba do góry. To było z tego, teraz widzę. I dziękuję wszystkim mężczyznom w moim życiu. Dziękuję tato, dziękuję wszyscy ci chłopcy. Każdemu, z którym się zetknęłam i stykałam przez wcielenia. Bo pokazywaliście mój krzywy obraz, który sobie zamontowałam tu. Pokazywaliście mi, że to ja pozwoliłam w mojej iluzji, w tym moim oddzieleniu od źródła i jednocześnie z tą wielką żarliwością i gorliwością, żeby się z nim łączyć, to w tym oddzieleniu, w tej takiej pustce i ciemności, z daleka od domu, no postawiłam ten aspekt męski tak wysoko, a potem zaczęłam z nim walczyć, no bo przecież głęboko czułam, że tu nie ma prawdy, że to nie jest tak. Że źródło nie jest ani męskie, ani żeńskie. Jest w połączeniu. Dziękuję. Bądź przy swoim świetle.